Jesteśmy na targach Tools and Hardware w Warszawie, gdzie prezentujemy ofertę naszej firmy. Na naszym stoisku targowym prezentujemy szeroką ofertę narzędzi do obróbki metali, od obróbki cięcia do obróbki wykańczającej powierzchni. Prezentujemy tutaj szczotki techniczne wszelkiego typu, dedykowane dla przemysłu. Następnie prezentujemy nasze tarcze do cięcia i szlifowania oraz ściernice do szlifowania, narzędzia do szlifu precyzyjnego, narzędzia skrawające, frezy, wiertła, pogłębiacze, pilniki diamentowe dedykowane dla przemysłu, do obróbki wszystkich materiałów, specjalistyczne narzędzie do obróbki aluminium, Alumaster, do bardzo szybkiego zbierania dużych nadatków materiału. Jest to nasz patent, a również prezentujemy materiały nasypowe firmy PVSM dedykowane do obróbki wszelkiego typu materiałów w różnych formach, jak w krążkach, pasach. Widzimy tutaj krążki do obróbki aluminium ze specjalną powłoką stearat zapobiegającej przywieraniu materiału, pasy do obróbki wykańczającej. Prezentujemy szeroką gamę pasów i pasków szlifierskich. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim odwiedzającym nasze stoisko targowe. Zapraszamy oczywiście do kontaktu oraz do współpracy, a także gorąco zapraszamy do odwiedzin naszego stoiska na kolejnych imprezach targowych.